Jeżeli grasz w FIFA i potrzebujesz szybko i tanio coinsów, to masa monet jest dla Ciebie. Link w opisie, polecam. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Pawik, a to jest FIFA Ultimate Team Draft. I to nie jest zwykły draft, bo to jest draft challenge. Jeśli macie pomysły na challenge w drafcie, piszcie w komentarzach. Oprócz tego zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej FIFA i więcej draftu na moim kanale, a wiem, że chcecie, no wiem, że chcecie. A jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, no to tak bym proponował. Tak. Okej, moi drodzy, a w tym filmie chcę wam przedstawić skład czarnuchów, niggers, niggers, yeah. Kto jest największym czarnuchem, tego wybieramy do składu. Najpierw formacja, tutaj nie ma znaczenia, tak naprawdę weźmy sobie 4-3-3, niech będzie. Czas na kapitana oczywiście mamy tutaj albo Maicon, albo Costa. Mi się wydaje, że Costa jest większym czarnuchem, więc to jego wybierzemy. Costa. Napastnik, który najbardziej jest czarny. Myślę, że Aubameyang czy Defoe. Bardzo chciałbym Aubameyanga, ale wydaje mi się, że Defoe jest większym czarnuchem niż Aubameyang, więc wybieramy właśnie Defoe. Tutaj największym czarnuchem jest Williams albo Kelvin, ale chyba jednak Williams jest większym czarnuchem. Pewnie wielu z Was powie, że Yaya Toure jest tu większym czarnuchem, ale dla mnie większym czarnuchem z tych dwóch jest oczywiście Paul Pogba. Wow, tutaj oczywiście bez dwóch zdań Hamsik. Nie, żartuję oczywiście, Sissoko. Tu nie mamy żadnego czarnoskórego zawodnika, więc wybierzemy czarną kartę Bigli. Biglia Inform, czarna karta, więc jeśli nie czarny zawodnik, to czarna karta. Myślę, że Kurzawa jest najbardziej czarnoskóry z tych wszystkich zawodników. Tutaj Carrico, on nie jest czarny, jest taki śniady, ale reszta jest bardziej właśnie białą ma skórę, więc Carrico pasuje najbardziej, tak mi się wydaje. Angeleri, tak samo jak Carrico, jest najbardziej śniady. Tutaj Cavanda bez dwóch zdań. No i bramkarz oczywiście Steve Mandanda. Tutaj też nie mamy za bardzo czarnoskórych zawodników, więc wybierzemy czarną kartę Ikera Casillasa. Tutaj Miranda na pewno. Wydaje mi się, że najbardziej taką śniadą cerę ma Gaja, także jego wybierzemy do składu. Tutaj Karim Bellarabi bez dwóch zdań. Okej, niech będzie Vitolo. Tutaj Neymar. Neymar jest najbardziej czarnoskóry, także jego wybierzemy do składu. Bardzo dobrze. Muntari. Bez dwóch zdań. Tutaj mamy kolejny przypadek, gdzie nie mamy czarnoskórych zawodników, więc wybierzemy czarną kartę Perisicza. Tutaj chyba Klein. A Sturridge. Sturridge bez dwóch zdań, chociaż bardzo bym chciał Bale'a albo Czecha, no ale niestety Daniel Sturridge. Tutaj podobnie, żaden z zawodników nie jest czarnoskóry, więc bierzemy czarną kartę, niech będzie Di Maria. Tutaj oczywiście Elias Feyenoordu. Tak więc tak wygląda końcowa wersja mojego składu. Mamy w składzie Casillasa, m.in. Pogbę, Toty, a Di Marię, Inform, a także Neymara Inform, także może coś ugramy, zobaczymy. Gramy mecz. Ok, zobaczmy jego skład, co on tutaj ma. No, bez szału, bez szału powiem wam. Wydaje mi się, że Royce na lewej obronie, okej. Aha. Okej, koleś chyba nie gra, nie wiem dlaczego.
Okej. I znowu pół godziny będę szukał przeciwnika. No bez jaj, ja pierdzielę. Zobaczymy, co ma. Messiego ma. Mhm. Di Maria, Bale, Isco, między innymi Piszczek, Neuer. Fajny skład. Fajny skład. Dobrze, teraz może być moja okazja. Pogba, Pogba, Pogba do Di Marii. Di Maria teraz ładnie dojdzie do tej piłki. Di Maria. Di Maria i uwaga teraz. Raz, dwa i trzy. Di Maria patrzy. Jest. <laughs> Pogba teraz. Sturridge, Daniel Sturridge dojdzie do piłki. Sturridge, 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 Sturridge. Jeszcze raz Sturridge, jeszcze raz Sturridge. Perisic. Nie ma. Jakim cudem nie ma. Dobrze, teraz Sturridge. Do Di Marii, Di Maria. Di Maria, dawaj Angel. Angel Di Maria, karny. Jest. Dobrze. No i kto? Neymar. Damy na dwa tempa, zobaczymy. Gol! Neymar 2-0. Di Maria, Di Maria, jeszcze Di Maria, Di Maria. Spokojnie, Angel. I znowu karny. Tak jest. Ależ koleś fauluje, no, nie wierzę. Znowu Neymar. Teraz zrobimy tak. Na jedno tempo i w prawo. Fuck, miało być w prawo. Dobrze, teraz Perisic do Neymara, Neymar. Neymar do Pogby. Pogba do Perisicia, Perisic do Sturridge'a, kuźwa, niedokładnie. I Neymar, dobrze. Sturridge, dobrze, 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 Sturridge, 3-0. Gol. Rage quit, rage quit, rage quit, rage quit, jest! Nice. Aguero, Sturridge, a Schweinsteiger, Payet. Kto tu jeszcze ciekawy? Sterling, Zabaleta, Courtois. Fajny składzik. Teraz Daniel Sturridge, Sturridge, wow. Dobrze teraz Perisic, Sturridge. No i kto? Co się stało? Kurde. Fuck sake. Fuck sake. No niestety, przegrywam jedną bramką póki co. Co się dzieje? Gdzie jest moja obrona? Halo! Dobrze, Casillas. Nie, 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 nie. Okay. Sturridge. Dobrze, teraz Perisic, Perisic do Pogby, Pogba. I kurde, no nie doszło to podanie do Neymara.
Tymczasem uwaga, 2-0. To mnie boli, to mnie boli. Sturridge, 2-0. Dobrze, teraz Sturridge. A Sturridge, szukamy tutaj... O, <laughs> dobrze. Jestem cały spocony, jest mi tak gorąco, że masakra. Jeszcze, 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 jeszcze. No nie wierzę. Uwaga teraz, Neymar 3-0. Takiego wpierdolu dawno nie dostałem, serio. Ja pierdzielę, masakra. Di Maria, koniec. Nie, nie koniec, myślałem. Dobra, proszę skończyć tą porażkę. Niestety. Dramatyczny mecz. Niestety. Dobra, sędzia, kończ to. GG. Fajnie zagrał koleś. Dostałem w pysk 3-0, moi drodzy. Także, moi drodzy, to był czarnoskóry draft. Mam nadzieję, że więcej challenge z FIFA chcecie. Jeśli tak, łapka w górę, komentarz i subskrypcja. Jeśli jeszcze nie jesteście moimi widzami, tu mi się coś sypie, nieważne. A w tym momencie ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, papa i cześć. Yo!